Nowe akcesoria do The Sims cztery pojawiły się teraz po wielu latach przerwy, dlatego postanowiłem, że się temu dla was przyjrzę i razem sprawdzimy, co w nich jest, jak wyglądają wszystkie obiekty. Myślicie, że są warte swojej ceny? Zobaczymy. Domowy kucharz są to już dziewiętnaste akcesoria do The Sims cztery i drugie o tematyce kuchennej. I to raczej dobrze, bo wydaje mi się, że nie ma zbyt dużo obiektów, które ciekawie mogłyby zapełnić wnętrza simowej kuchni. Ale obiektów z trybu kupowania niestety jest drastycznie mało, bo tylko dwadzieścia sześć. Natomiast w trybie Stwórz Sima to aż czterdzieści pięć. Łącznie siedemdziesiąt jeden różnych nowych obiektów, które dochodzą z tym właśnie pakietem. To duża liczba, ale jestem zawiedziony, że ubrań i fryzur jest prawie dwa razy więcej niż mebli i urządzeń. Dlatego zacznijmy od trybu Stwórz Sima. Co my tam znajdziemy? W ubraniach dla simów zobaczymy pięć bluzek z bardzo różnymi wzorami. Przyznam, że jestem zaskoczony tymi grafikami, bo są bardzo fajne. Szczególnie na tej bluzie z kapturem i na t-shircie. Trochę dziwnie, że w bluzkach jest jedna razem z fartuchem, ale ogólnie dobrze to wygląda. Spodnie są tylko jedne, trochę słabo. Chociaż mimo wszystko, chociaż mimo, że są jedyne, to i tak wyglądają nieźle. Takie dobrze dopasowane. Z dodatków to mamy rękawiczki kuchenne oraz jednorazowe w kilku kolorach. Super wyglądają te przezroczyste albo czarne. No i otrzymujemy nowe buty, trochę takie kuchenne kroksy. Jeśli chodzi o dzieci, to jest tylko jedna koszulka z różnymi wzorami, ale nie jest jakoś mocno zachwycająca. Natomiast z całych strojów dla dorosłych simów to jest jeszcze jeden taki cały kostium, który raczej jest dopasowany do kobiecej sylwetki niż męskiej. Drugi cały komplet z ładnym długim fartuchem do pasa oraz taki bardziej elegancki komplet z pełnym fartuchem przez głowę. Bardzo mi się podobają te stroje. Przyznam, że dopiero jak się przejrzy całe rekolory, to wtedy widać, że nie są to kolejne podobne do siebie ubrania. Duży plus. No teraz mój sim wygląda bardzo profesjonalnie. Przeglądając stroje w kobiecej wersji jestem bardzo rozczarowany, ponieważ wszystkie są dokładnie tymi samymi, co dla męskich simów. Myślałem, że będą chociaż trochę się różniły, ale nie, kompletnie się nie różnią. Są takie same. Te same bluzki, te same spodnie, buty, no poza jednym całym strojem, bo zamiast fartucha ze spodniami jest sukienka. Ale poza tym to to samo. Dodatki rzeczywiście są ładne i urocze. Kolczyki w kształcie mieszadła lub kawałki pizzy. Świetne. Natomiast fryzur jest pięć, to znaczy dwie powinienem powiedzieć. I choć są ładne, to robienie czterech wariantów z jednej fryzury to trochę przegięcie, ponieważ różnią się tylko kolorem albo dodaną opaską. To takie trochę pójście na łatwiznę. No i wełniana czapka. Serio? Powie mi ktoś, po co w takich akcesoriach wełniana czapka? Nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś ma pomysł, dlaczego tak się wydarzyło, to proszę o info w komentarzu. Ja zdecydowanie zamiast tego wolałbym jakąś fajną czapkę szefa kuchni albo coś takiego. Może producentom zostało z włóczkowych historii i postanowili tutaj wrzucić. Zawsze to mniej do roboty. Hmm, dziwne. Wrócę jeszcze raz do męskich fryzur. Są dwie. Krótkie kręcone włosy z opaską są takie bardzo kuchenne. Od razu widzę tutaj szefa kuchni. Natomiast ta druga jest obłędna. Świetne cięcie i nie tylko do kuchni, ale wszędzie. Jest to mega uniwersalna i modna fryzura. A ta czapka w męskiej wersji? Bez komentarza. Dodatki są dokładnie te same co dla simek. Tylko tutaj wydaje mi się, że te noże będą dużo lepiej pasowały.
W trybie budowania mamy jedno pokrycie ścian z płytkami w bardzo modne już od dawna kolorowe wzory. Fajna mozaika. Jest aż w dziewięciu różnych kolorach, więc jest z czego wybierać. A na podłogę są wapienne kafelki. Też ciekawy i bardzo uniwersalny wzór w ośmiu kolorach. I to jest bardzo dobra baza pod tryb kupowania, który właśnie przejrzymy. Łącznie dwadzieścia cztery obiekty. Nowoczesne blaty, stylowe i dobrze dobrane kolory. Nie są ani za mocne, ani za mało wyraziste. Spodziewałem się zmywarki, ale w standardowym rozmiarze, a tutaj nowość, bo ta zajmuje około dwie trzecie szerokości blatu. Szafki wiszące są dobrze dopasowane, ale dwie proste półki to trochę słaby element, ponieważ w podstawie mamy taką samą, tylko wystarczy dodać drugą i będzie dokładnie jak ta. Tu możecie porównać. Jedna jest z podstawy, a druga z akcesoriów. Wyglądają niemal identycznie. Jedyne, co je różni, to te światła pod spodem. Trochę słabe. Ale przejdźmy dalej. Wyspa, no to standard. Ozdobne talerze w kilku kolorach, nowy zlew na blat i super, bo takich do kuchni akurat mi brakowało. Gęsta śmietana z dżemem, taki słodki dodatek dla ozdoby oraz stanowisko do przygotowywania pizzy, czyli pomidorowa puszka z ziołami, półka z przyprawami oraz książka kucharska w różnych wzorach akurat super wyglądają na blacie. Blok noży jest ok. Mała kuchenna waga. Myślałem, że można coś z nią robić, ale nie, to tylko ozdoba. No ale też fajnie. Pierwsza wisząca suszarka do naczyń. Świetny pomysł, bo już ciężko było używać jedynie dwóch dotychczasowych, tym bardziej, że zabierały sporo miejsca na blacie. Wisząca półka jest ok i na szczęście ma różne kolory, bo w tym podstawowym szarym to za bardzo miesza się z tłem. Nowa lodówka, którą kocham za to, że jest dopasowana do rozmiaru szafek. No nareszcie. Wszystkie lodówki, jakie są w The Sims cztery, zawsze odstają, są za małe, a to kilka centymetrów za wysokie, a ta idealnie wchodzi w całą zabudowę. Super to wygląda. Elegancka kuchenka z piekarnikiem i taki prosty okap. Jest ok. No i nowe urządzenie funkcjonalne. Myślałem, że będzie ich więcej, ale są tylko trzy. Maszyna do robienia gofrów w kształcie serca za dwieście osiemdziesiąt. Przenośny piec do pizzy po sześćset osiemdziesiąt pięć i stojący mikser kosztuje aż siedemset pięćdziesiąt simoleonów. Ładnie wykonane są te urządzenia i już nie mogę się doczekać, kiedy ich użyję. Natomiast ostatnim przedmiotem jest stoisko z jedzeniem, aby wasi simowie mogli na nim sprzedawać wytworzone przez siebie pyszności. W gotowych pokojach znajdziecie także dwie już urządzone kuchnie w trzech kolorach. To tak jakbyście nie mieli pomysłu na urządzenie kuchni, to wystarczy kliknąć i gotowe. Wzory wszystkich ubrań mile mnie zaskoczyły, chociaż szkoda, że ubrania męskie i kobiece niczym się od siebie nie różnią. Oczywiście nie będę wspominał o wełnianej czapce, bo o tym to trzeba zapomnieć. Do teraz się zastanawiam, po co to było. Z trybu budowania i kupowania nie mam się do czego przyczepić. No poza wiszącą szafką to więcej nie mam do czego. Wszystkie obiekty są ładne, nowoczesne, w eleganckich kolorach. Ogólnie uważam, że już pod samym względem zawartości, którą tutaj dostajemy, to są dobre akcesoria i przyznam, że nie żałuję, że je kupiłem, pomimo wątpliwości. A jeśli chodzi o część rozgrywki z tych akcesoriów, to jeszcze musimy się temu przyjrzeć. A wam podoba się cała ta zawartość siedemdziesięciu jeden różnych obiektów w tematyce kulinarnej? Dajcie mi znać. A jeśli się wam podobało, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. I zobaczcie też moje ostatnie filmy, które wrzuciłem specjalnie dla was. Dzisiaj to tyle, trzymajcie się i do następnego.